Jest z nami Ania dzisiaj z hotelu Paradise.
Cześć, hej.
Powiedz nam, jak się zmieniło twoje życie po programie.
No diametralnie, jakby wiesz, z takiej normalnej, zwykłej dziewczyny nagle stałam się osobą rozpoznawalną i to miało ogromny wpływ na mnie, jakby zmieniło się całe moje życie, zostałam influencerką, porzuciłam swoją poprzednią pracę, jest fajnie. Fajnie, ta popularność jest fajna, ale niesie za sobą też dużo, dużo trosk.
I jakie teraz plany na przyszłość po programie?
Wiesz co, ja wzięłam udział w pierwszej edycji Hotelu Paradise. Mam za sobą też kilka innych projektów telewizyjnych. Rozwijam się jako influencer. Przeprowadzam kampanię reklamową dla różnych firm, także fajnie, wszystko się kręci.
Mhm.
Jestem z tego zadowolona.
A miałeś dużo hejtu na przykład po programie?
Tak, uważam, że byłam jedną z najbardziej hejtowanych uczestniczek programu. I stąd też jakby wyniknęła moja operacja plastyczna. Już miałam operację plastyczną nosa, bo jednak natłok tych wiadomości, które krytykowały mój wygląd, <laughs> wcale nie, ja miałam gorszy wygląd, raczej no te opinie, które krytykowały mój wygląd, siadły mi tak na głowę, że jednak chciałam się tego kompleksu pozbyć, gdzie kiedyś nie było tego, wiesz.
No mi by się przydała. I jak sobie poradziłeś z tym hejtem?
Wiesz co, na początku to sobie nie radziłam, czytałam, siedziałam i płakałam, a później po prostu stwierdziłam, że tak naprawdę szerzenie nienawiści w internecie to jest...
Ale tylko w internecie na przykład spotkałeś z hejtem?
Nie, tak, tylko w internecie. Nigdy face to face nikt mi nie powiedział nic złego. Chyba się nie odważył.
No kobiecie to chyba wątpię.
Ale powiem ci, że generalnie właśnie jeżeli chodzi o hejt w internecie, to uważam, że robią to ludzie sfrustrowani, ludzie, którzy tak naprawdę swoje zmartwienia i troski przelewają na innych ludzi, krytykują i tak dalej, a sami nie są doskonali. Trzeba też pamiętać, że zdanie obcych ludzi jest bez znaczenia, więc...
A co sądzisz na przykład o projekcie, który Patryk zrobił?
Super. Ja jestem w ogóle bardzo ciekawa projektu, który Patryk tutaj wykonał. Jestem ciekawa, jak film będzie wyglądał. Fajni bohaterowie z tego, co widziałam. Jestem ciekawa bardzo. Poza tym projekty Patryka zawsze są ciekawe.
Dobra, dziękuję ci za wywiad.
Dzięki.